Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj będziemy grać w Robloxa i ten Roblox, y, tryb w Robloxie nazywa się Murder Mystery dwa. Ja już tu trochę grałem, mój nick to Marcelus dwieście trzydzieści pięć. Tutaj myszką mogę wam pokazać. Dobra, tu się nam włącza Roblox, znaczy ten, ten tryb w Robloxie, dobra. Jesteśmy. Sprawdzę, ile mam tu pieniążków. pięćdziesiąt cztery nadal. Można sobie grać tak. Albo tak. Zaczekajcie, gdzie jest mój shake? Gdzie jest mój milkshake? Miałem tu milkshake'a sobie kupiłem wcześniej. Więc poczekajcie chwileczkę. Okej, jesteśmy z powrotem. Akurat nie wiem, jak mogę uzyskać shake'a. Może zacznie się w turze. Hmm, koniec tury był. Akurat trafiliśmy na koniec tury i możemy sobie zagrać. A jeżeli po prostu go nie będzie, to sprawdzę, czy będzie innym razem. No, dobra. Hej, chcę tutaj wejść. I record. Um, dziwne. Ale my tego nie używamy. My używamy tylko tego, więc tego tutaj jest takie na dole, u mnie przynajmniej, nie wiem, czy na filmiku jest takie nagrywanie, bo nagrywam, wiecie, nie tak sobie normalnie. Jesteśmy innocentem. Żeby nie było nudno, to sobie to się to nie będziemy tak ukrywać. O, mam tu swojego milkshake'a. Jak widzicie. Można sobie udawać, że się go pije. Żeby nie było tak nudno, no jak to w niektórych odcinkach, jak u jakichś youtuberów bywa, to sobie zdobywamy trochę monet. Musi tego Victory X P dojść do tysiąc osiemset dziesięć, żebyśmy eh, mogli wygrać. A jeżeli szeryf zastrzeli mordercę, to też wygrywamy. I właśnie tutaj leży trup. Ktoś tu zginął.
O! Morderca! To jest morderca! Skoro tu są nowe trupy, to morderca to jest. Musi tu być. Dobra, widzieliśmy mordercę. Możemy sobie napisać... U! Dobra, mam gun. Teraz ja jestem szeryfem. Nie pamiętam... Właśnie to ten. I wygraliśmy tą bitwę. Szeryf zginął. Ale ja, bohater. A, no tak, tutaj nie ma milkshake'a. Patrzcie. Ja, tu szeryf zginął, wziąłem pistolet i zastrzeliłem gościa. Mało osób grało, ale niektórzy mnie po prostu podziw- podziwiałem i mi dziękują, że wygraliśmy. I przez to będę głosować przynajmniej na tej rundzie na to samo, co ja większość. Przez to, że wygraliśmy. Przeze mnie. U, właśnie gdy tak strzelam, to mnie przychodzą dreszcze, czy nie spudłuję i czy mogę zginąć. Znowu innocent. cztery procent. Tutaj pokażę myszką, gdzie było. Fajnie, głosowałem na to i mam to, na co głosowałem. U, lubię tą mapę, bo tu da się nieźle skryć. Widzicie, o tu właśnie. O, morderca to był! Wow! Skryliśmy się koło Guesta mordercy. Sobie tu weźmy Specs Machine, żeby nie było za nudno. Okej. Tak, Guest cztery osiem dziewięć trzy. Mógłbym napisać im, że koleś w czapeczce, tylko że po angielsku. To im napiszemy. A w sumie już nie ma po co, skoro już wygraliśmy. No, no wygraliśmy. Bo szeryf był, zabił Guesta. Będziemy, jeżeli będziemy w jakiejś rundzie mordercami na tym odcinku, to będzie fajnie. A w sumie to jest lepsze, bo już Milibas to było przed chwilą. Tutaj głosujemy sobie, jaki ten chcemy. Mogę też zagrać na takim trybie. To jest hardcore i tam wszyscy mają jakieś przebrania. Tak się nazywa hardcore po prostu. O, jesteśmy szeryfami, mieliśmy sześć procent. No to wystrze- e, wyciągniemy sobie pistolet, żeby każdy wiedział, że my to nie mordercy.
I żeby nie zabijać przy nas. Aś, głupie komary. Hmm. Wydaje się, że ten quest może być. Znaczy nie quest, tylko ten koleś może być. Chociaż nie wiadomo. On ciągle chodzi za mną, więc chociaż ci dwaj ciągle chodzą za mną, może chcą być... O, czyli tutaj chodził morderca, czyli to nie jest ten właśnie guestior. Znaczy guestior. No, mówię na takiego guest, bo wiesz, gdzie klasyczne, zwykłe ubranko, no to tak mówię na gustka guest. Chyba chcą być właśnie pilnowani. Tu trochę monet. Widzicie, gdyby tu nie było tak, że, mus, że jest maksymalna ilość, to bym sobie dużo tego nazbierał. Ty jesteś mordercą, bo trochę tak chodzisz przy mnie i koło ciebie leżało strasznie dużo trupów. Chociaż ten gostek też mi się wydaje. No, wszyscy są podejrzani, oprócz tych, którzy byli przy mnie. Aś! Widzicie? Wiedziałem, że to ten. Mówiłem, że ten jest podejrzany i że to ten. Dobra, weźmy Spect Machine. No. L... Guys. Yellow guy is murder. Żółty koleś jest mordercą. Żeby każdy wiedział, że żółty koleś jest mordercą. Co jej jest, nie wiem. Tutaj gostek. A, tu się ukrył. Zostało dwóch. I teraz każdy wie, że to...
Zginął, ale chyba przeży-, ale przeżył ten ostatni, bo skończył się czas. A nie, ona go zastrzeliła. No to widzicie, szeryf, ja zginąłem, już go miałem na tacy, widziałem coś, że on ma miecz, ale mi się chyba zdawało, no i... O. Biolab. Cztery głosy. No. Tutaj, tutaj tak, gdzie pokazuję myszką, mi się pokazuje, że to niby nagrywa, ale zaraz będzie koniec, więc będę musiał włączyć. Dobra, nie wiem kto, kim jestem, bo mi się wyłączyło nagrywanie, ale jesteśmy innocentami. Zrespiliśmy się koło naszej bazy tutaj, takim, o, kryjówki, ale nie będę jej używać, no bo wiecie, film, wiecie co? Chyba utknąłem tu. Dobra, nie wyjdziemy już stąd. Następny odcinek z Robloxa to odcinek... E, tutaj będziemy musieli posiedzieć. No i odcinek kolejny z Robloxa to odcinek e, z innego trybu, czyli z ucieczki z więzienia. Będziemy policjantem i tym, i, i, i uciekinerem. Chrupki ciasteczkowe. Więc ukradniemy z pączkarni kasę na przykład, bo tak się da. Dobra, wygraliśmy. Dobra. jedenaście minut już jakieś nagrywamy, więc... O. Wygląda dokładnie jak mój brat, tylko mam trochę inny odcień skóry w tym Robloxie. Ciekawe, kim będziemy. Innocentami znowuż. Tylko raz byliśmy szeryfem, a raz zebraliśmy pistolet, więc byliśmy bohaterem. To trochę jak w saunie było. Wezmę te ciastka do ust.
O, dobra, wiem co to za mapa już. Na tej się ukrywaliśmy w kominku przez kilka tych sekund. No i patrz. Możemy być w lodówce, ale też tu. Wiecie co? Takie ukrywanie, wejście do takiego, do ukrycia, do lodówki najlepiej. To jest fajne. Dobra, już trzynaście minut. O, mało osób zginęło przez mordercę. A skoro już trzynaście minut, no to co? Gramy dalej. No sobie postoimy i ciekawe, czy będziemy mordercą. Mamy dziewięć procent i jesteśmy innocentami. Mój brat miał trzydzieści procent i był innocentem. Raz miałem dziewięćdziesiąt dziewięć procent nawet. Więc wiecie, są duże szanse, a nie jesteście. Ta gra jest trochę dziwna pod takim względem. Chyba wydawało mi się, że ten Guest miał mieczyk. Ale to tylko sugestie i wydawnictwo. Wydawnictwo. Hehe, hehe. Po trzydziestu minutach kończymy dzisiejszy odcinek. Jeżeli będziecie chcieli krótsze, albo jakąś, albo coś, albo jakiś, albo napiszcie w komentarzach, jaki następny ten będę miał sobie, będę miał nagrać. Jaki następny właśnie, jaki następny tryb. Czy to będzie jakiś taki tycoon, czy bardziej jakieś inne. Gdyby się nazwało ten wspaniały, to by kilku mogłoby mnie rozpoznać. Dobra. Mamy dwanaście procent, a ja znam fajną super kryjówkę. Tutaj nie. U, morder znowu? Znowu ten? Ło, nie zdążyliśmy się schować. Ale to znowu był ten gostek. Dobra.
Dobra, ci się ukrywają. Najfajniej patrzeć sobie na mordercę, bo... No wiecie, inni to będą się tylko chować albo chodzić z pistoletem lub chodzić sobie z bobrami. To jest nudne. Wolę patrzeć, jak gostek tam zabija tych ludków. Hmm. Dobra, już piętnaście minut minęło. Zobaczcie, tu jest takie przejście za szafką i to jest tak skrytka, w którą chciałam pójść. Chociaż on by ją znalazł, więc... Ale bym na pewno przetrwał o wiele dłużej. Ciekawe, kto jeszcze, ile zostało. Dobra, to ten gostek już wie, że przegra. Dobra, szesnaście minut. Wiem, że ciągle powtarzam mi o minutach ciągle coś. Stop. Chciałem kliknąć inventory. Zobaczcie, sobie tutaj zaraz kupię jedną rzecz. Zobaczcie, tu sobie. Tu na mnie nic nie stać. Ale tu mam pec. Nic mnie nie stać. Jeszcze sobie tutaj... Aś. Potem wam jeszcze pokażę. Znowu innocenci. Dobra. Jesteśmy koło skrytki. Ehm, gdzie to jest? Chyba tutaj. Zobaczcie, jest tutaj takie common box. No to sobie tutaj... Ale jeszcze sprawdźmy to. Po siedemdziesiąt pięć wszystkie bronie. A tu? Łe. No to potrzebujemy jeszcze jednej monetki. Ale nie na tej teraz walce. W sumie to przetrwaniu, nie walce. Jakoś ktoś tu stąd wyszedł, ale stąd się nie da wyjść. Wszedłeś, wszedłeś, nie wyjdziesz. Będziesz tutaj do końca rundy, więc ja sobie wezmę kolejne ciasteczkowe te. Hmm? Może sobie poprawię mikrofon. No i co? Teraz trochę głośniej. Dobra, już osiem... Znaczy, gdzie już mi ten... Po tym jak mi skończyło nagrywać przez przypadek, jak coś mi wyłączyło, to... osiem, więc już osiemnaście minut będzie film trwał.
No, lubię Biolab, więc... Chociaż czasami denerwuje mnie, że głosują na to, co było przed chwilą. Uuu. Jesteśmy tacy trochę niebiescy. Jakbyśmy się farby nachlali. Ale znowu innocent. Dobra, jesteśmy normalni. Byliśmy w niebieskim pokoju, no to, to wszystko wyjaśnia. Tu wolę w sumie nie iść. O, mamy monetę. Mamy siedemdziesiąt pięć, więc sobie tutaj kupmy coś. A nie, w sumie to nie chcę. Może coś tu jest, efekt. Nie wiem. Perks. More. Nic. Emote. Nie. Dobra. Oj, coś mi tu wyskoczyło. Wow. Dobra. Już dwadzieścia minut. Coś mi tutaj się popsuło. Radia nie. To jest. Zabawek to sobie na pizzę lub ice cream poczekamy. To jeszcze sobie uzbieram te piętnaście. Te piętnaście tych monetek. No to dziesięć i później pięć trzeba. Albo pięć i dziesięć. Chociaż wolałbym najpierw zdobyć dziesięć. Znowu jesteśmy innocentami. A już dwudziesta pierwsza minuta dochodzi. Mamy już trzy monety. Tam był morder, bo przed chwilą ją zabił. Widziałem przed chwilą. Więc tutaj nikogo się nie trzeba bać. Dobra, mamy już sześć.
Chyba że zaraz przyjdzie ten morderca. Nie chodź za mną, babo. Nie lubię ludzi z różowie, różowatymi włosami. Patrzcie, tu nie byliśmy. Ale tu za, tutaj zbytnio nie ma żadnej fajnej rzeczy, więc spróbujmy przejść cało jeszcze raz. Już mamy tu osiem monet. Dobra, dziewięć i dziesięć. Nie chodźmy tam. Lepiej. To chyba jest morder. Ale lepiej tu nie chodzić, bo nas jeszcze zamorduje. Chyba się tu czai, żebyśmy tu szli. Bo chcemy zobaczyć i ten, ale tak naprawdę... Więc sobie tutaj nie będziemy chodzić. Mamy w sumie te dziesięć monetek, gdyby tutaj właśnie można sobie kupić, żeby było limit do piętnastu, ale my tego nie kupujemy, bo jakby to powiedzieć, nie jesteśmy takimi V I P-ami. W ogóle nie jesteśmy V I P-ami. Dobra. Gdybyśmy mogli zbierać ile chcemy, to bym zebrał już maksymalnie dwa miliony. Ciekawe, co ty, ci ludzie gdzie sobie myślą, że tu wchodzą. Ja tu niczego nie widzę, oprócz trupa. O tam. Chyba tamta pani jest mordercą. Tak, to ja, to, u, uchroniłem się. To był morderca, ale głupi ten morderca. Tutaj wszystkich no, tutaj nie widzi, że są drzwi, na serio. Chyba widzi, chce, żeby ten. Ale przez ciała się da przejść, dobra. Ale się ochroniłem normalnie. Widzieliście to? Jak się superancko ochroniłem? Dobra. Jeszcze tylko pięciu monet nam brakuje do stówki. Patrzcie. Tu. Można osiemdziesiąt pięć. No to dziesięć monet do stówki. Dobra, ale... A, no tak, dwadzieścia pięć trzeba. No bo wiecie.
No bo wiecie, tak. Jestem trochę słaby z matematyki, więc... Ale pamiętam, że dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć, sto... No to wiem. Ale normalnie jestem nie słaby, ale jestem jakoś dzisiaj słaby. Jeszcze tylko. Wow, nawet nie zdobyliśmy pieniążków. Robię cięcie, żeby zdobyć te pieniążki. Fajnie wy macie, że tak możecie sobie ten. Więc robimy sobie cięcie. Cięcie. Okej, jestem z powrotem. Już mamy tutaj monetki, żeby sobie kupić tutaj um, pizzę. sto pięć. No i patrzcie. Będziemy musieli jeszcze zdobyć dwadzieścia, to by dwie gry. Mam nadzieję, że w te... Zaraz. Nie wiem. cztery minuty. Mam nadzieję, że się uda. Mhm. Tak, w cztery minuty. Mo- mam nadzieję, że może się udać. Jeszcze dwie gry. Ej, ej. Ja się zaciąłem. Dobra. Już się odciąłem. Trochę się zacięło. No i wiecie, że normalnie jeżeli chcemy mieć pizzę i to właśnie trzeba kupić tamto. To jeszcze tylko właśnie dwadzieścia minut. O, zapomniałem, że zrespiliśmy się w kinie. O, Gostek nas pokonał. A ile mieliśmy monet? Bo to mnie najbardziej ciekawi. Monety. Monety, monety, monety. Tu sobie zobaczmy. No, dziewięć, czyli zdobyliśmy cztery. No, jeżeli w następnej bitwie zdobędziemy więcej, ale na razie zrobię pauzę, bo tak trochę nie chcę. Okej, jestem z powrotem. Już mamy M, a, na to sobie. Jeszcze zobaczymy, ile mamy pieniędzy. Cztery monety. I tutaj damy pizza. Nie, pizza mais.
Najpierw. Nie. Najpierw Chocomilk, później pizza. Ech. No to najpierw pizza. Inventory. No nienawidzę tego. Toys. Pizza, Choco. Dobra. Jeszcze sobie zagramy bitewkę. Już na serio ostatnią. Jeżeli nie będziemy na serio mordercami, to ja mam po prostu dzisiaj pecha. Tyle bitw grałem i innocentem ciągle byłem. Raz tam byliśmy szeryfem. Ale co to ma znaczyć? Raz szeryf. Proszę, morderca, szeryf, cokolwiek. No oprócz innocenta. Cokolwiek oprócz innocenta. Znowu mam dwadzieścia procent. Jem pizzę.
All I got is this.
V V S.
Ha! Przechytrzyłem grę. Dobra, sobie to schowam. Nie chcę już tego. E, tak się trochę źle gra. No. Dobra, my się znowu tu skryjmy.
All I got is this.
Żeby nas nie zauważyli.
V V S Patek all in my wristwatch.
No serio. To już będzie koniec odcinka za kilka tu sekund, widzę. Bo już, bo już dochodzi trzydziesta chyba minuta już.
What do I wear? I only told you twelve times.
Bo już dwudziesta dziewiąta jest, więc będzie.
The first dress that you put on is still.